Siemaneczko, z tej strony Maćko, witam was w kolejnym odcinku. A w tym odcinku nie wiem, co się wydarzy, pogoda zadecyduje. My zaczynamy sobie od śniadanka. Jest początek dnia, dziewiąta siedemnaście, no ale tu jest późno wschód słońca. Na razie pogoda nie jest zła, no ale wszystko może się zmienić. Aktualny plan jest taki, że chcemy sobie sprawdzić y, tą drugą plażę, na której wczoraj nawet nie byliśmy, bo po tej pierwszej, no, byliśmy zadowoleni. Więc my zajadamy, patrzymy, jak się rozwinie pogoda, no i lecimy. A ja was zapraszam do oglądania. A wy możecie w tym czasie zostawić pierdółki na dole, napisać komentarz i dać suba, jak jeszcze nie subujecie. Właśnie dokonujemy płatności za drugi dzień parkingu. Z prądem wychodzi około piętnaście euro. No i idziemy na plażę, ale jest mgła. Teraz w końcu ona trochę znika. No ale generalnie to masakra jakaś z tą pogodą. Nie tego się człowiek spodziewał po tamtym roku. No ale cóż, nie ma co narzekać, może kilka dni się wyklaruje. A my lecimy, mamy dwa kilometry do zejścia na plażę i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsza niż ta, co była wczoraj. Bo wczoraj no to jestem mega zadowolony z tego, co nam tam powychodziło. Tuptamy, tup, tup, tup. Sobie idziemy i tu bardzo ładnie jest. Muszę przyznać, że teraz ta mgła tak nagle szybko schodzi. Słoneczko wychodzi, odsłania to wszystko i nie wiem, mam jakiś zachwyt nad tą Hiszpanią. Coś mnie ukuło w sercu i nie chcę z tego wyjść, że nawet ta życzliwość ludzi, że tu się idzie i oni nawet jak słyszą inny język, to i tak powiedzą dzień dobry, żeby kulturę zachować. A my jesteśmy prawie na miejscu. Tam dosłownie za zakrętem sobie będziemy schodzić. Właśnie wyłoniła nam się latarnia morska i Natalia gdzieś tam doczytała, że to jest najwyższa latarnia morska w Europie. Ile ona miała?
sześćdziesiąt pięć metrów.
sześćdziesiąt pięć metrów. Nie wiem, czy najwyższa.
Jedna z.
A, jedna z najwyższych. No to jest różnica.
Ale najwyższa w Hiszpanii.
No to... No stoi sobie. Dobra, my idziemy. A tu jakieś pomniczki. Ale jak tu wyszło słońce, to zupełnie jak inne miasto, inny kraj. Coś wspaniałego. Jesteśmy pod latarnią i okej, dobra, z dołu to jest trochę wysokie. A tak generalnie to, jak to się nazywało? Los Corales.
Takie coś, tu ludzie chodzą, jakieś muszelki, rybki zbierają, coś takiego. A my już y, za tym winklem powinniśmy mieć plażę. Ale się cudownie robi, ja specjalnie... O, Camino. Wszędzie jakoś jest z tym Camino, że jak raz się przejdzie, to potem się wszędzie to widzi. Dobra, jesteśmy na miejscu, zobaczymy, czy cokolwiek tu będzie wychodzić. No ale plaża jest ogromna. Nie ma szans jej całej sprawdzić. Ale spróbujemy. I nie wiem, czy iść tam, gdzie woda, czy bardziej tu posłucham. Chyba na razie jak jest odpływ, to pochodzimy tam, gdzie woda. Jeden z pierwszych sygnałów i dwudziestogramowy ołów. No, zobaczymy. Może coś tu będzie więcej. Właśnie kopiemy drugi sygnał. Znowu obrośnięta monetka.
Albo kapsel, nie wiem co to.
Albo kapsel. Ale chyba monetka. No, coś zardzewiałego. Jeden z kolejnych sygnałów, pewnie aluminium. Tak, tak, aluminium. No, dosyć głęboko są sygnały i nie ma szału. Chociaż są dosyć gęsto. Tutaj widać, jak zakopujemy dołki, to tak jeden obok drugiego. Może gdzieś pośród plewu trafi się jeden kwiat. Nie ma co się poddawać. Ale po wczoraj, po tamtej plaży oczekiwałbym czegoś więcej. A te sygnały tutaj są ekstremalnie głęboko, jak coś. Wróciliśmy. W sensie wróciliśmy, zeszliśmy z plaży. Mamy tytkę śmieci. No, muszę przyznać, że plaża duża, ale chyba czyszczona po sezonie, bo nawet o kapsle tutaj ciężko. Więc sobie darujemy i idziemy się przejść po mieście, tylko chowamy sprzęt i lecimy. Wczoraj wam pokazywałem, jaki tu był Teksas na tych ulicach, a dzisiaj to jest wymarłe miasto. Tutaj dosłownie co jakiś czas tylko pojedyncze auto przejedzie, a tak to żywej duszy nie ma. No magia świąt, uwielbiam ją. <laughs> Idziemy taką ulicą, gdzie są mandarynki, pomarańcze. Może Natalia się skusi?
Nie.
W tamtym roku dostała lekcję, że tego się nie je, że to tylko dla ozdoby. Ale może dwa razy ten sam błąd popełni.
Nie, nie, nie.
Ale jest cudownie, jak słonko wyszło. Ale ładne mozayczki.
O.
Tu z panoramą miasta. Yy, mamy misję znaleźć jakikolwiek sklep otwarty, bo pićku, piciu piciu się chce. A jako że są święta, no to ta misja jest dwa razy trudniejsza. Ale taki klimacik to ja uwielbiam. Palemki, mandarynki, pomarańcze.
Latem tu bym nie chciał być, bo za gorąco, ale tak jak na zimę, perfekt. Gdybyśmy wiedzieli, że tak dobra pogoda się jednak zrobi, to byśmy w ogóle nie wykupywali tego parkingu na drugi dzień. A tak to już jest po ptakach, bo jest troszkę za późno. No ale trudno, zostaniemy sobie tu. Nic nas wszakże nie goni. Człapiąc przez miasto, doszliśmy do chyba ala centrum. Pięknie te uliczki wyglądają, ale tu jest taki mega szeroki deptak. O, i tu już chyba na Trzech Króli przygotowują te statuły wielbłądów i tak dalej. Ja sobie tu tyłem przejdę, żeby tym detektorem nikogo nie pacnąć. O. No, to już chyba na Trzech Króli przygotowują, bo to jest szóstego stycznia tutaj. Może też się załapiemy gdzieś. Zobaczymy. Wysłałem Natalię do baru, żeby wzięła dwie puszki coli i dwie puszki zimnego pienistego na wieczór. No, no to mamy dwie butelki i dwie szklanki. Coś, coś chyba jej procesor się zawiesił. Jako że już utknęliśmy w tym barze, no to wziąłem y, dla Natalii coś, co mi pokazał na Camino mój przyjaciel z kraju Basków, Paciaran. To jest takie anyżowe, y, anyżowy trunek po prostu. No, próbuj.
O matko, chyba jest mocny.
No, nie jest. No, próbuj.
Słodkie.
No, słodkie to bardzo mocno daje anyżem.
No, ale nie jest mocne. Znaczy przynajmniej myślałam, że to ma za czterdzieści procent.
Nie.
Ja bym powiedziała, że z piętnaście dwadzieścia, że takie bardziej nawet... <laughs> Nie, jestem w szoku. Bo by, spodziewałam się, że to będzie mocne na przykład jak whisky czy coś.
Ja tego nie pokazywałem na kamerze, ale na Camino sporo tego z y, moimi przyjaciółmi wypiłem, więc wiem, co tutaj jest dobre. <laughs> Chciałoby się powiedzieć, że pojedliśmy, popiliśmy, no ale tylko popiliśmy, bo Natalia Poliglotka kupiła kolę w puszce. No ale nie, nie ma tego złego, przynajmniej sobie spróbowaliśmy tutaj e, regionalnych trunków, chociaż nie do końca z tego regionu, bo to, co piliśmy, jest bardziej z kraju Basków, a nie, a nie tutaj z tej Hiszpanii. No ale fajnie było dla mnie przypomnieć sobie smak, a Natalia spróbowała w końcu czegoś nowego. A teraz spadamy sobie do busika. Nie wiem, mamy z trzysta metrów, coś takiego, więc za sekundę będziemy.
Jesteśmy już w busie i będziemy sobie zajadać coś takiego. Natalia jeszcze nie wie, jak to smakuje. Ja to pamiętam z Camino. To jest bodajże to samo, co ja jadłem nieraz na Camino. Tam do obiadu oni dawali taki deser. To jest takie coś, że yy, to się otwiera. Tylko nie jest łatwo. Pyk. I jak się to pacnie na talerz i naciśnie środek, to wychodzi takie ala ciasteczko i to oblewa się automatycznie takim syropem karmelowym. Więc my sobie takie coś zjemy. No i cóż, pomyślimy co dalej, bo pogoda się zrobiła cudowna. Gdybyśmy wiedzieli, że tak e, idealnie będzie, to pewnie byśmy tu nie zostali. No ale cóż, jeden dzień w tą czy w tą nie szkodzi. Więc my teraz będziemy zajadać. To się jeszcze raz nazywa Tocino de Celo. Nawet nie próbuję tego przeczytać, widzieliście na pudełku. Ale to wygląda jak taki... Nie wiem nawet do czego to porównać. Ale smakuje to... Aż nie pamiętam. Coś ala taki pudding, ala taki... Mm, budyń? Budyń? Nie, jak budyń nie, ale taki pudding. No interesujące i mega dobre. Więc zajadamy. Ojej, nie będę ukrywał, że nam się przysnęło. <laughs> Jest godzina osiemnasta dwadzieścia, więc już zachód słońca. No ale cóż, no nie mam idealnego insta życia i czasami się przyśnie. Właśnie wyszedłem sobie yy, przejść, obmyć to, co dzisiaj znaleźliśmy. Szału nie ma. Więcej śmieci niż w ogóle jakichkolwiek znajdek. Najlepsze, co dzisiaj było, no to wam pokażę. No ale ta duża plaża nas rozczarowała, a tu jest woda, więc można sobie przemyć. Okej, przemyłem i to są owoce dwóch godzin chodzenia po tej dużej plaży. No ona też była widać wyczyszczona albo już sprawdzona. No ale coś tam wpadło. Najciekawszą jest końcówka do maszynki do włosów. To było całe w piachu oblepione, nie widziałem wcześniej, że to jest końcówka do maszynki. E, kilka monet, z czego no żadna niezdatna do użytku, chyba że jest jakaś możliwość odratowania tego, to mi napiszcie. No i najciekawsze, co mówią, to jest ciężarek ołowiany dwadzieścia gramów. No stąd większość leci do śmieci, oprócz monet nawet takie zostawiam, to chcę zobaczyć po prostu, ile my tego uzbieramy przez cały pobyt tutaj w Hiszpanii ten miesiąc półtora. No cóż, Nie zawsze y, trafia się w totka, ale my w sumie nie robimy tego z jakimś nastawieniem znalezienia czegoś niesamowitego, bardziej my to robimy y, dla zabawy. Zawsze jest frajda, co tam w tym dołku wyjdzie. Dobra, ja to zgarniam i chowam się do środka. Wchodzę do środka, tu się dobroci robią, będą tortille. O, kluczyk. Tu w ogóle też... E, wiem, że to dla niektórych szok, ale robię eksperyment w kuchni. Zalałem monety W D czterdzieści na noc i później je przepłuczę i zobaczę, czy cokolwiek to poprawiło. No i moja bryka tu stoi do obmycia. Trzeba ją obmyć i gdzieś skitrać, żeby nie zginęła. Ale będę miał taki duży pojemnik na znajdki. Dobra, ja tu nie przeszkadzam w kuchni i idę do kąta. Natalia tam gotuje, a ja właśnie czytam y, o fajerwerkach, ponieważ wczoraj w nocy, to było z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia, tutaj było jak w strefie wojny po prostu. Z każdej strony do późna w nocy strzelali z fajerwerek. I teraz dopiero czytam, że tutaj e, też chyba strzelają z fajerwerek na y, Boże Narodzenie, bo dzisiaj jest y, też już wieczór, już y, po zachodzie i nie słychać absolutnie nic. A wczoraj o tej godzinie, no mówię, walili od wieczora do późnej nocy, że nawet my spaliśmy i to było bodajże w pół do pierwszej. Jak coś tu hukło dwa razy, to aż się bus zatrząsł. Ale no, Hiszpanie są tacy energiczni, więc mogę w to uwierzyć, że oni nawet w Boże Narodzenie muszą sobie fajerwerkami postrzelać. Tylko byłem bardzo ciekawy, o co chodziło. No bo cały wieczór i północy pokazy pirotechniczne. No nie nagrałem tego, bo byłem zbyt zaspany. Ale no na łóżku to ciężko było zasnąć po prostu od tych huków. A to już wiadomo, że oni chyba od Bożego Narodzenia aż do Nowego Roku gdzieś tam będą strzelać. No zdarza się. Ja teraz sobie usiądę, może poczytam jakąś książkę. Wziąłem ze sobą e, Świat Zofii. To jest taka bardzo fajna, przyjemna opowieść o filozofii, która tam przechodzi przez różne nurty, epoki, tylko jest pisana w mega, mega przystępny sposób. Więc my tak sobie spędzimy e, wieczór w sumie. No plan był taki, że mieliśmy jeszcze iść coś porobić dzisiaj, no ale po, po tej coli z baru nas y, trochę spanie wzięło. No co będę dużo mówił.
I obiad mieliśmy mieć półtorej godziny temu i a! No, czasami takie dni są potrzebne, a jutro już gdzieś tam sobie przejedziemy. Tutaj się ogarniemy i zalejemy, zlejemy, no i będziemy dalej ruszać. Prawdopodobnie gdzieś tam w stronę Kadyksu, bo już do tej roty chyba nie ma dla nas sensu wracać. A i jeszcze musimy podjechać do jakiegoś Vodafonu, Orange'a, o internet się zapytać, ponieważ używamy internetu, który mamy jeszcze z Holandii, ale e, jednocześnie używam ja LifeCella, żeby wrzucać dla was filmy. I to jest nieopłacalne. Być może tu w Vodafonie mają jakąś fajną ofertę, którą możemy sobie wziąć. Wjeżdżają tortilki. O, tu Natalia szybko posklejała, bo lekko się rozwaliła. O, tego nie było. <laughs> No dobra, my siadamy i jemy. Tutaj wynik eksperymentu. Te monety się moczyły około doby w W D czterdzieści. No wiem, że to zbyt <laughs> inteligentne nie jest, ale chciałem sprawdzić, czy przynajmniej kolor z tych centów, o tutaj, da się odzyskać. No i na rantach trochę puściło, ale, ale ogólnie no to chyba takich monet nie da się odratować. Tutaj jeden Jurek, no to jedno euro troszkę się doczyściło. Ono było w gorszym stanie, ale raczej mi go by nie przyjęli w sklepie. Chociaż może jakbym poszedł do banku i wymienił? No nie wiem, fajna pamiątka. Bo takich wżerów, takich jak są tu, typowo z rdzy, no to nawet się nie łudzę, że to da się usunąć, czy takich rantów tutaj. Ale chodziło mi bardziej, czy da się kolor odzyskać. No i autko po myjni. Wrum, wrum. To jest, z tego się <laughs> nie wiem czemu najbardziej cieszę. <laughs> Takie fajne. To jest chyba International Airline. O, to jest takie z lotniska chyba. No, fajna zdobycz. No ale cóż. No większość monet no to tak wygląda i nic się z tym niestety nie zrobi. Ale zobaczymy na kolejnych plażach.
Tak jak widzieliście z mojego eksperymentu, guzik wyszedł, ale jeszcze będę chciał spróbować y, zamoczyć te monety w kwasku cytrynowym. O, Natalia robi rozróbę. No i cóż, y, ja w tym odcinku będę się z wami żegnał. Wyszedł chyba troszeczkę krótszy, ale to dobrze. No i w kolejnym odcinku ewakuujemy się z tej Chipiony i jedziemy w stronę Kadyksu. No, do południa będziemy musieli ogarnąć serwis, takie pierdoły proza życia codziennego. I później może znowu poszukiwania. No, dużo będzie poszukiwań, no bo już pokazałem tutaj na tym wybrzeżu to, co chciałem pokazać. No i żeby na siłę nie lepić, yy, jak chodzimy po miastach, no to też mamy co robić. No tak wyszło, ale może coś w końcu yy, efekty przyniesie. No bo nie ma co się poddawać, my też się dopiero uczymy, więc frajda jest. A jak frajda zniknie, no to nie będę tego robił i tyle. Cóż, wy zostawcie pierdółki na dole i zapraszam was do kolejnego odcinka. Dzięki, cześć i na razie.